Gdzieś to coś, kurwa, Krzysztof jest.
Coś jest!
Coś tam jest twardego, ciężkiego.
Skrzynka, Hubert.
Mamy kurwa skrzynię, wyciągaj to. Kurwa, Krzysztof.
Ja się trzęsę cały. Otworzyłem, ja otwieramy.
Widzowie, mamy złoto. Siema, ja jestem Hubert, a dzisiaj wykopujemy poniemiecką studnię. Znalazłem podczas wykopywania fundamentów, wykopałem tyle i ja patrzę, a tu kurwa studnia. To jest taki duży okrąg, nie mam pojęcia, jak może być głęboka, nie mam pojęcia, czy coś możemy znaleźć w środku. Jest ze mną Krzysztof, Krzysztof dzisiaj pomaga.
Siema, Krzysztof, archeolog.
Ogarnęłem wykrywacz metali i złota, wszystkiego tak naprawdę. Trzeba coś znaleźć, żeby pokazać, jak to działa. O, w sumie mamy koparę. Tutaj też pokazuje głębokość. 5 cm, 10, 15 lub poniżej 20 cm. Wykrywacz pokazuje do 1,5 metra głębokości. O, 15 cm pod ziemią coś jest. O, 10 cm pod ziemią to dalej za głęboko. Dobra, ale wiecie, o co chodzi. O, to mamy blisko. Pokazuje 10 cm, 5 cm od wykrywacza. Pożyczyłem od mamy pierścionek złoty i srebrny. Pokazuje i srebro, i złoto. Więc... Kurwa, Krzysztof, ciekawe, co my tam znajdziemy, nie? <laughs> Krzysztof, nie mów tak.
Tam nic nie będzie, Hubert.
Jeszcze nie testowałem tego wykrywacza, czy tutaj coś jest. Odpalamy. Ale to nie ma co się jarać, bo to może być nawet jakaś blaszka. Ale coś tu jest.
Mój wkręt z dachu.
<laughs> Ja mam nadzieję, że znajdziemy jakąś skrzynię.
<laughs> Jakaś poniemiecka porcelana może.
Patrz, ile tej ziemi musiało zostać nawiezione. Ta studnia w ogóle kończy się wysokości 30 centów pod ziemią. Mieszkam tutaj 15 lat, o tym nikt nie wiedział. Wykopałem to przypadkiem. Musi coś tu być. Działamy.
Hubert optymista.
Przed zaczęciem roboty zatankujemy sobie jeszcze kopareczkę. Chyba że będzie jeszcze w zbiorniku sporo, tego nie wiem. Człowieku, jest jeszcze w chuj. Dobra, jednak nie trzeba tankować. Co jak coś znajdziemy?
Dzielimy się na pół.
Uho!
No co? Należy mi się, no.
Ty mówisz, że tutaj nic nie ma, ty jesteś tu for fun. <laughs> Więc jak coś będzie, nie ma opcji.
Co by nie było, dzielimy się na pół.
W pierwszej kolejności odkopiemy cały okrąg tej studni. Krzysztof, mówię ci, tu kurwa będzie skarb.
Obyś miał rację.
Krzysztof, czy kiedyś ja nie miałem racji?
No.
Wiem, zdarzyło się. <laughs> Widzowie, jeszcze takie jedno do was pytanie. Skoro mam już wykrywacz metali, jeżeli chcielibyście taki content, że gdzieś z Krzysztofem udajemy się w jakieś miejsce szukać rzeczy pod ziemią, jakichś skarbów w tereny, które na przykład były powojenne, gdzieś były jakieś bitwy, można by było skoczyć i kurde, szukać jakichś skarbów, jak to się mawia, nie? Może jakieś bronie, czy coś by się wynalazło, cholera wie. Widzowie, dajcie znać, co uważacie o takich filmach. Lecimy na dwie kamery, odpalę.
Coś tu jest, pokazuje powyżej 20 cm głębokości. Dosłownie w tym miejscu.
Ja nie wierzę w to, Hubert. Ja no, po prostu w to nie mogę uwierzyć.
Że kupiłem wykrywacz, czy że...
Że kupiłeś koparkę, że kupiłeś wykrywacz, co będzie następne?
Może helikopter, bo zobaczę coś z góry.
Przyjedź koparką tutaj, o, żeby tą i ziemię przesunąć tutaj. Bo jak ty chcesz kopać, jak nie będzie gdzie tej ziemi układać.
<laughs> Dobra, kumam. Będziesz od razu szukał ewentualnie. Trzymaj. Coś, o. Coś tu jest. Dawaj, kurwa, znajdziemy to tak na szybko. Jestem ciekaw, czy to zda egzamin. Jesteśmy kurwa, blisko czegoś. Dobra, wezmę szpadlem, spróbuję. Dawaj, weź tutaj, ruszaj. Jak zniknie, to znaczy, że wyjechałem.
Ja ole kur...
Wykrywanie, Krzysztof, jest ciężkie. Wiesz co, zmniejszymy moc, natężenie tego. Weź teraz, trzymaj. O, teraz będzie dokładniejszy. Dobra, czekaj. Weź jeszcze raz. Gdzieś to coś, kurwa, Krzysztof, jest.
No mówię ci, mój wkręt z dachu. 5 centymetrów, to już kurwa jest 15.
A, pokazuje 10 centymetrów. Czekaj, patrz, widzisz, tutaj ci pokazuje ile centymetrów pod ziemią.
50.
Dobra, to mi się nie chce tego szukać. Na pewno to jakaś pierdoła, ale wiemy, o co chodzi. <laughs> Trzymaj, ty będziesz miał na czole. Mianuję cię statywem.
Za ten czas, co my to kopiemy, to już by była jedna ściana w styropianie zrobiona.
Ale byśmy nie byli bogaci.
Obyśmy kurwa byli bogaci, ja pierd...
A jak ja mam tam wjechać?
Stój! Ja zacznę kopać już.
Krzysztof, po co się ty tak męczysz? Bierz wykrywacz, ja cię tym załatwię. Patrz.
Coś jest!
Może gwóźdź jakiś.
No mówię, że to właśnie to.
No da, w sumie może być cokolwiek. O, teraz już nic. To wykopałem to coś.
Szukaj tego złota, szukaj, szukaj, Hubert.
No wiesz, jakaś zaraz moneta czy cholera wie co.
Dobra, kopmy tutaj.
Obkopuj mi to i zaraz będziemy sprawdzać, co w studni piszczy. Dobra, Krzysztof, popikamy trochę tym. Ogólnie zauważyłem, że on wydaje różne dźwięki, jak wykryje różne rzeczy. Jak sprawdzałem sobie na złocie i na srebrze, to on wydawał inny dźwięk niż na metalu. Właśnie na metalu jest taki dźwięk. A jest taki dziwny dźwięk, takie ding, jak było złoto i srebro, jak brałem pierścionki. Oto.
O ten dźwięk.
Złoty kapsel i srebrny kapsel. No, ten wykrywacz taki kurde. Ja bym se. O, kop, nie kop, kop, nie kop, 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 kop. I Hubert kopie.
My czy coś tam może być? Przynajmniej wiemy, że coś tam może być.
Kop, głupku, kop, kop.
Znaleźliśmy obwód. Jest tutaj. Cyk. O.
A może to nie studnia?
No a co to może być?
No bo tutaj nic nie ma. To tutaj i może i były jakieś schody.
Bo wyrwałem. Nie, tu wyrwałem.
A wyrwałeś.
Zastanawiające jest to, że ona jest tak elegancko zrobiona. Co nie?
Porobili ją Niemcy, a nie Polacy, popeliniarze. Coś tu ziemia kurwa ciężka jak...
Trochę mokra jest.
Tutaj coś tu było, Hubert, chyba? Coś tu mam. A nie, to cegłówka tylko.
No i czego kurwa dajesz nadzieję? Ogólnie coś, właśnie ten dźwięk jak od złota jest na głębokości ponad 20.
Co ty masz z tym złotem, chłopie?
Bo to jest dźwięk od...
Tu nie będzie złota żadnego, odejdź.
Człowieku, ale to jest dźwięk od złota. Znaczy wiesz, to może być nawet, nie wiem, głupia moneta, cokolwiek to może być.
No ja spierdolę z tym, <laughs> jak znajdę, to ci nic nie powiem, że coś <laughs> znalazłem, także lepiej mnie pilnuj.
Teraz ja przejmuję kamerę z czoła, Krzysztofowi czoło odpocznie. Coś tam jest twardego, ciężkiego.
Nie ma nic. Nie idź tutaj, bo pierdłem. Korzeń chyba. No to nie brzmi jak korzeń. Korzeń tu nic nie ma.
Dobra, spróbuję jeszcze koparą.
Tam coś jest. Tam coś jest. Patrz kurwa. Skrzynka jakaś. Tu coś jest, jakaś skrzynka, Hubert, kurwa, pieniądz.
Dobra, Krzysztof bez podniety.
Patrz kurwa.
Pokaż to, kurwa.
Woda tu już jest. Hubert, tutaj są jakieś dwie rzeczy, zielona i niebieska. Patrz kurwa, ja pierdolę. Tu już jest woda, tam już jest woda, patrz. Pamiętaj, kto to znalazł.
Mówiłem ci, że złoto pokazuje.
Widzowie, chowaj tą dupę. Widzowie, mamy skarb, kurwa, mamy skarb, będziemy bogaci z Hubertem.
Przesuń się.
Dobra.
Czekaj. Jest dźwięk złota.
Tu jest skrzynka jakaś, widzisz? Krzysztof, archeolog.
Kurwa, widzowie, znaleźliśmy skrzynię. Pa, kurwa.
Patrz, jeszcze ma...
Krzysztof, mamy skrzynię. Mamy kurwa skrzynię. Wyciągaj to.
Druga skrzynia. Tą chcesz czy tą?
Kurwa, żobie.
Ja zieloną biorę, Hubert. Nie, to jest jedna cała. To już jest woda.
Co ty pierdolisz?
Do domu, dawaj, chodź.
Idziemy za chatę. Dawaj, dawaj, idź.
Ja widzowie. Co ty
A jak tam są bomby jakieś? Ja pierdolę.
Kurwa, Krzysztof.
Łom jakiegoś przynieś.
Weźmy to do chaty. <laughs> Kurwa, Krzysztof. Ciężkie to jest?
Nie, ale coś tam jest w środku. Da pierdolę. Oby nie jakieś bomby. Ty idź do chaty, a ja tutaj od boku nie wejdę.
Trzymaj kamerę, zostawiam cię z kamerą, poczekaj tu. Kurwa, coś tu kurwa.
Ja pierdolę.
Widzowie, mamy złoto. Skrzynia.
Ja się trzęsę cały. Powiem wam tyle. Nie wiedziałem, że cokolwiek się uda znaleźć, ale Hubert jak zwykle ma takie pomysły. I kurde, coś mamy. Jestem ciekawy, co to jest. Zapierdolę i idę do Huberta na budowę i otwieramy. Ja pierdolę, mamy skarb. Czajcie to? Zobaczcie. Jest normalnie.
Krzysztof, dawaj.
Dawaj do chaty idziemy.
Otworzyłem okno tarasowe.
Zamykaj drzwi do chaty lepiej.
Kurwa, Krzysztof, czy ty to rozumiesz?
A tak płytko, kurwa.
Ale kurwa, patrz, ej, głębiej jest woda. Ciekawe, czy tam coś nie jest pozatapiane.
Ja jestem cały mokry, chłop. Ja się tak spociłem.
Dawaj łoma jakiegoś.
Daj łoma jakiegoś. Niech tam będzie cokolwiek. Jak ja to mam otworzyć?
Czekaj, bo to są...
Takie klamry, no jak na... Ja pierdolę. Hubert.
Czekaj, Krzysztof, jeszcze nie otwieraj, ja zapalę lepsze światło, bo to musi być nagrane, człowieku.
No dawaj.
Przytrzymaj kamerę.
Dzwonię do babki, nie?
Nie, nie, jak otworzymy, k***a?
Ja nie mogę w to wierzyć po prostu. Tak płytko, kurwa. Ciekawe, co tu jest. A okaże się, że tam...
Pusta na... Nie, no nie, waży trochę.
Nie, bo coś jest. Coś jest w środku.
Jak to kurwa będzie jakaś biżuteria, człowieku?
Podzielisz się z Krzysiem.
No podzielę się.
Umowa i była, że się...
Podzielę się, nie będę taki, podzielę się, k***a, znalezione. Znaleźliśmy razem, przyjechałeś. Krzysztof, czyj honory.
Dobra, jedną już mam, Hubert. Już mam jedną. Jedną mam, teraz drugą otwieram. Już otworzyłem, Hubert. Otworzyłem, ja otwieramy.
To będzie mój najlepszy prank życia. Zrobimy Krzysztofa tak w konia, że on się poszcza ze szczęścia, a później się w do czerwoności, człowieku, jak się dowie. Ogarnąłem bardzo stary, pordzewiały łańcuch. Mamy spawarkę i patrzcie, prehistoryczną skrzynkę. Albo tą do wyboru, albo tą. Jeszcze nie wiem, która będzie lepsza. Myślę, że taka drewniana by była lepsza, ale pewności nie mam, bym musiał ją przygotować, a mam mało czasu. Do środka wrzucamy przerobione zdjęcie Krzysztofa praktykanta. Żeby skrzynka nie była pusta i żeby skrywała skarby, trzeba powrzucać jakieś rzeczy. Coś takiego, jakieś śrubki, żeby to, wiecie, dzwoniło. Wiecie, o co chodzi, nie? Ale to będzie piękne! Karteczki trochę pogniotę, żeby Krzysztof wyglądał na takiego zmemlanego.
Kurwa, dosłownie ta studnia to jak z nieba mi spadła. Ten prank wymyśliłem wczoraj i wczoraj się z Krzysztofem umówiłem na wykopanie studni. Krzysztof, wiem, że to oglądasz. Przepraszam cię za tego pranka, ale kurde, musiałem. To jest zbyt dobre. Żeby coś dzwoniło, wrzucę łańcuch. Jeden i wrzucimy drugi pomiędzy jakieś korytko. Te zdjęcie damy tak, żeby Krzysztof od razu je zobaczył. I trzeba troszeczkę dociążyć tą skrzynkę. Im będzie cięższa, tym Krzysztof będzie myślał, że będzie skrywała więcej skarbów. Gdzieś w garażu miałem ciężarki i myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby dorzucić tam z 2-3 kilo, żeby ta skrzynka nabrała wagi. Mam. <laughs> Ona musi ważyć. I tutaj damy zdjęcie, albo ciul, tutaj damy zdjęcie Krzysztofa. I jeszcze trzeba, żeby nie było żadnych podejrzeń, trzeba pozrywać wszystkie naklejki. I tutaj są różne znaki. Zeszlifuję to papierem ściernym i żeby w Krzysztofie wzbudzić więcej zaciekawienia, spawarką zaspawam te, żeby wiecie, utrzymać napięcie. Z 10-20 minut Krzysztof będzie tam wybuchał, kurde, z, jak to się mówi, z dopaminy i z wszystkiego innego. Dobra, teraz powiem wam, że ona naprawdę waży. Najgorsze jest to, że mam tylko 20 minut, zanim Krzysztof przyjedzie. Najwyżej go troszeczkę spowolnimy, żeby on czasem za wcześnie nie dotarł. Dobra, napisałem, żeby przyjechał z 20 minut później. Kurwa, jaram się tym prankiem. Potraktujemy ją szlifierą, ściągniemy tutaj kolorek z tego. Ja Krzysztofowi powiedziałem, że ta studnia, bo mniej więcej tak wygląda, jakby to była studnia przedwojenna, czyli ze 100 lat. Skrzynka w miarę przygotowana. Teraz jeszcze zmoczymy ją wodą, żeby wiecie, no bo stoi to pod ziemią, nie? No to przecież na pewno nie będzie suche. Dobra, teraz idziemy zapakować całą zawartość. Żeby aż za bardzo nie szeleściła, dam trochę styropianu, żeby to nie było aż zbyt podejrzane, wiecie. I jeszcze przykryjemy tym. Dam to na górę. Powiem wam, że naprawdę staram się to robić jak najszybciej, żeby nie spalić tego. Teraz spawamy tutaj, żeby nie dało się otworzyć. Po prostu zawiasy robię tak, żeby się nie otwierały. Jeden zawias jest, już się nie da go otworzyć. Zaspawane, już się nie da otworzyć. Idziemy zakopywać. Jeszcze dla stuprocentowej wiarygodności, już tutaj ją pobrudzę mega piachem. Powcieram w nią tą ziemię, ona musi być, wiecie, upaskudzona tą ziemią. Najlepiej to tutaj sobie wykopię dołek, wsadzę ją. No. Ona musi być, kurwa, wiecie, cała w ziemi. Nie ma innej możliwości. Jak Krzysztof ją wyciągnie z ziemi, to on ma, kurwa, uwierzyć, że znaleźliśmy skarb. Ale wiecie co? Robię to jeszcze przed zaczęciem odcinka, więc tak naprawdę nie wiem, czy coś nie znajdziemy. Mam wykrywacz metalu, kupiłem to po to, bo wierzę, że coś tam znajdziemy. Ale po prostu nie mogę odpuścić takich jaj.
O kurwa. Polałem ją jeszcze wodą, żeby takie błoto się na niej zrobiło. Ona ma być nasiąknięta ziemią wszystkim. Teraz trzeba ją zakopać. Ogólnie mega się śpieszę, bo Krzysztof zazwyczaj się spóźnia, ale zdarzają mu się takie przebłyski, że kurde przyjedzie szybciej i będzie dupa. Ogólnie ja mam w planach tak. Teraz będę łopatą kopał tutaj pod kątem w dół, żeby jakby pod tą całą skarpę wsadzić tą skrzynię. Działamy. O kurwa. Ale będzie, jak zaraz ja tu będę kopał, żeby zakopać skrzynkę, a serio coś znajdę. Powiem wam, że kurwa jakiś dziwny dźwięk. Kurwa ty. Ja coś chyba faktycznie kurwa znalazłem. Co ty pierdolisz? Kurwa, tam coś jest. Ja pierdolę. Coś tam jest, człowieku. Słyszycie to kurwa? Tam jest jakaś kurwa skrzynia. Ja pierdolę, ty. Co ty pierdolisz? Ciemno jest, tam nic nie widzę. Dobra, ty, wiecie co? Tam chyba jest coś kurwa faktycznie. Robimy tak. Wciskam skrzynkę i najwyżej będzie skrzynia nad skrzynią. Tam coś kurwa jest, człowieku. Sprawdźmy, jak to wejdzie. Ajajaj, za mała dziura. Teraz jeszcze biorę koparkę i to troszeczkę przykopię i podogniatam. Mało czasu, oby się kurwa Krzysztof dał wrobić. Kurwa, to będzie najlepszy prank. Mówię wam, nikt tego nie przebije. Troszkę zasypałem. Krzysztof będzie za jakieś 10-15 minut i zaraz zobaczymy jego reakcję. Jesteś gotowy?
Nie.
Ja biorę, otwieraj to.
Patrz.
<laughs> Dawaj, kurwa. Ja pier... Dobra, cześć Krzysztof.
Otwieramy to czy to? To może. To mniejsze. A, czekaj, po kolei, Hubert. Masz swoje złoto, zobacz. Masz swoje złoto, Hubert, proszę bardzo. Mam na sobie outfit, 7 koła, ciało jak butelka Coca-Cola. Tutaj co mamy? No Hubert, no masz złoto, no. No. <laughs> Masz, Hubert, złoto, trzymaj. Jest dla ciebie, jest dla mnie.
Jest dla nas. Ej, ale to pikało że złoto.
Miał być podział, o, zdjęcie. Kubo, ja wiem, no.
Kurwa, najlepszy prank ever! <laughs> Kurwa, Krzychu!
Ale to się kurwa udało, ja
Ja pierdolę to!
wiem, ale udało się.
Kurwa!
Ja. Ale to tak mówię, coś mi kurde, jakiś mieczyk mówię taki. Nie, to się udało, no naprawdę, naprawdę Hubert.
Ej, nie, wiesz co? Wiesz co, kurwa, od wczoraj, jak zobaczyłem, jak zacząłem kopać tą studnię, się mówię, to mówię, nie, kurwa, muszę coś wymyślić. Szukałem skrzyni, co do niej wrzucić. Przerobić zdjęcie, to jest też zdjęcie.
Takie zdjęcie.
<laughs>
Ja naprawdę myślałem, że będę bogaty, kurwa, chłopie.
Przepraszam, Krzysztof.
Nie, zajebiście ogólnie.
Ale nie.
Ale nie, udało ci się, no i naprawdę, że kurde, jeszcze to, jeszcze to i takie, wiesz, papiery takie stare, owinięte. Ja mówię, kurwa, bank coś tutaj jest. I to zdjęcie jeszcze tak patrzę, mówię, kurwa, co jest grane?
Na górę.
Mówię, ja wiem, coś, mój ryj. I tak sobie myślę, czy to jakiś mój krewny jakiś, kurwa, tak się patrzę, nie no.
Krewny.
Krzychu w berecie, kurwa.
To był kurwa najlepszy prank, jaki wykonałem.
No, na polskim YouTubie.
Ja myślę, że tego nikt nie przebije. Jest Krzysztofa zdjęcie wrzucone. Co ci powiem, jak zakopywałem, sam na coś natrafiłem, jak stukałem szpadlem, to tam była pustka. Ale za 20 minut ty miałeś być. Ja tak sobie mówię, nie, kurwa, poczekam, zakopuję skrzynkę i zobaczymy. Wydaje mi się, że ogólnie tam coś jest.
W życiu bym się po tobie tego nie spodziewał. Naprawdę w życiu.
Ale jakie miałeś odczucia podczas tego, jak wykopałeś tą skrzynię?
Oblał mnie pot i mówię, kurwa, na bank coś tam jest. I tak się patrzę, skrzynka.
Ale zapamiętasz to do końca życia, nie?
Pewnie. Nikt mnie w życiu tak nie sprankował.
Mnie też jeszcze nigdy, nie? <laughs> Możemy kontynuować kopanie. Trzeba wykopać tą studnię, żeby zobaczyć, co znajdziemy w środku.
Tylko tam już jest woda.
Właśnie widziałem, ale ogólnie coś kurwa jest tam głębiej. Jak tam samopoczucie?
Zajebiście.
Ale taka adrenalinka.
Zrobiłeś mi po prostu dzień, miesiąc mi kurde zrobił.
Rok? <laughs> Jak napiszecie łowca skarbów Krzysztof, to przypnę wam serduszko.
Czyli tam nic już nie włożyłeś.
<laughs> Mogę ci pokazać...
Nie będę ci ufać już, nie, nie.
Trzymaj, trzymaj kamerę. Mogę ci pokazać pierwsze nagranie, jak zacząłem...
Nie, już ty mi już nic nie pokażę.
Dobra, coś niby jest. O, tam.
Może deski.
Kopiemy teraz i teraz skończyły się jaja. Tam już coś kurwa faktycznie może być. Ja podjadę bliżej, wtedy głębiej będę w stanie wykopać. Coś tu kurwa jest.
Tak. To niebieskie, widzisz?
Ej, czekaj, to jest może rura. Moment, moment.
Rura jakaś, no.
Skąd tu kurwa rura?
Może do domu, wiesz?
No nie, to nie jest moja rura. Przecież ja nawet nie wiedziałem o tej studni, człowieku.
To może do sąsiadów.
Nie ma szans. No dobra, ale to by była po co ta rura?
No, od wody.
Aha, i co sobie stąd brali? Z ziemi, tak? Ziemiankę.
No to jest rura, Hubert.
Trzeba obkopać.
No to obkopuj, ma. Ja już się swoje nakopałem dzisiaj.
To sprzed ilu lat to może być, skoro jest tutaj rurka?
Może poprzedni właściciele ten zakopali. Tutaj i niby ta rura jest, woda jest, a studnia jest zakopana i nikt o tej studni nie wiedział.
No tak. Kopiemy dokąd kopara sięgnie. Zobaczymy, co tam możemy jeszcze znaleźć.
Ja myślę, że tu nic nie znajdziemy. 3 godziny temu kopiemy, Krzychu, tam na pewno coś jest, na pewno jest skarb, kopiemy, Krzychu.
Znaczy nie, bo wierzyłem w to. Szczerze, dopóki nie zobaczyłem tej rury, to wierzyłem, że coś może być. Być może nic tu nie znajdziemy. Ale fajna przygoda, Krzysztof.
Zajebista. No i co, widzowie, teraz to wszystko trzeba zakopać, ale dobrze, że Hubert ma koparkę, więc będzie zakopywał.
No to będzie szybka akcja koparą.
Co się cieszysz, Hubert?
No bo to było piękne.
No to było piękne, no naprawdę. Jedno ci się w życiu udało.
Widzowie, jak możecie zauważyć, dokopaliśmy się do wody i jest tu jakaś niebieska rura. Przestałem wierzyć, że coś tam znajdziemy. Myślę, że po prostu jakiś profesjonalista z 20 parę lat temu przyszedł i to wymurował. Dalej nie kopiemy, fajnie było sprawdzić, fajnie było sprankować Krzysztofa. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy jeszcze kiedyś z Krzysztofem wyruszyli na jakieś poszukiwania, podobają wam się takie odcinki, dajcie znać w komentarzach. I jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu poszukiwacze skarbów, a przypniemy wam serduszko. Elo!
Elo.